Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 25 czerwca 2025 roku. No i co, Street Fighter nadal w sklepie? My Hero Academia to samo. Awatar nadal w sklepie. Powróciła Mary Jane Watson i Spider-Man Zero. Zestaw Wdowa za 2800. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje 1600. Wdowa za 1200. Płomienna Miłość za 300. Kill Off i plecak Widowmaker za 800. Koronka Wdowy za 500. Nieskończony za 1500. Zestaw Świecąca Strażniczka to samo. Uliczny Napastnik za 1200. Zestaw Stitchers nadal w sklepie. Byczek za 200. Nocny Lot za 800. Kosa Chaosu za 800. Jambore za 500. Chromia za 1200. Przerwa za 200 i ta emotka powróciła po ponad 800 dniach, także rzadki powrót. Tropiciel za 800. Melodyjna Mięta za 800. I mamy nowy zestaw z szafki Oatley, czyli Serenada za 1200. Spoceniec za 200. Wizjonerska deska za 800. Lodołamacz za 500. Linia skanowania za 300. I zestaw szafki Oatley za 3000. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje 2100. Ikonowe emotki to samo. Lionel Messi nadal w sklepie. DC to samo. Letni sklep nadal w sklepie. Son Heung-min to samo. Buty nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo.
Bruno Mars nadal w sklepie. Powrócił Void Burn. Odpalaj silniki to samo. Nie ma już dzisiaj Deathstroke'a 0, zestawu Cyberinfiltracja, pakietu narzędzia do infiltracji, zakładki pędem do linii ognia i Insidio. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapkę w górę, kod GGLeon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.